Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.
Witam kochani, Natural Fit Passion. Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią trening y, siła chwytu, uchwytu, y, silne przedramiona. Także moi drodzy, dzisiaj przygotowałem dla Was tak. Y, kettle osiem kilogramów, ten akurat jest odpowiedni dla mnie. Kółko, czyli y, tak zwane sprężyste kółko do trenowania siły chwytu i dłuższą taśmę. Teraz tak, e, bardzo szybko chciałbym Wam pokazać, jak możemy w krótkim czasie e, wzmocnić siłę chwytu, wzmocnić nasze przedramiona. Od razu przejdziemy do ćwiczeń, bo tutaj nie ma co omawiać. E, przedramiona, mięśnie na przedramionach są bardzo zwarte, dlatego powinniśmy trenować je często. Dla, e, i tym samym powinniśmy dawać im mocny impuls, a mianowicie ja bardzo lubię <clears throat> do tych ćwiczeń wykonywać ćwiczenia mm, zaawansowanie trudne, dlatego że to one dają wtedy fajny, e, fajny impuls. No i pierwsze ćwiczenie, zwykłe ściskanie kółka. To akurat kółko to jest wersja hard, czyli najmocniejszy opór. Wykonujemy proste ćwiczenia sobie, zobaczcie, w ten sposób. Ja lubię wykonać takie ćwiczenia, że dotykam już do, jakby ściskam tak, aby obwód się tutaj zamknął w tym momencie. I teraz robię takie pulsacyjne, delikatne ruchy. Świetnie pracuje tutaj cały brachioradialis, czyli mięsień promieniowo-ramienny, zginacz prostowniki, również bardzo mocno tutaj jest to zaangażowane. I oczywiście siła chwytu idzie bardzo mocno w górę. Ile tak ćwiczymy? Ćwiczymy do momentu zmęczenia tego, tych mięśni. One szybko się męczą, ale i szybko dochodzą do e, stosunkowo do tego tak zwanego powrotu do pełnej sprawności e, funkcjonalnej, jeżeli chodzi o osłabienie mięśni. Powolutku odpuszczam, przechodzę do drugiej ręki, ta w tym momencie odpoczywa, oczywiście czuję taki e, skurcz pozytywny w tym mięśniu, rozluźniam, wtedy pracuje druga. Zobaczcie, że przy mocniejszym ścisku pracuje również też biceps, bark, ale tutaj naprawdę nadgarstek i przedramiona pracują naprawdę znakomicie. Dużo metod jest, e, sami wypróbujcie na sobie, jeżeli widzicie, że już ta, taki ścisk e, jest przez Was dobrze opanowany, robicie to z wielką łatwością, możemy to modyfikować w takiej postaci, że zaczynamy na przykład tylko dwa palce angażujemy, tak, czyli tutaj bardzo mocno nadgarstek również pracuje, ściskamy izometrycznie, utrzymując takie spięcie, powolutku odpuszczając. E, z biegiem czasu możemy zmienić palce, czy robić tylko na dwa palce w ten sposób. Mocny ścisk, trenujemy również palce. Świetny trening, jeżeli chodzi o wzmocnienie tutaj części nadgarstkowej, części siły palców i całych przedramion. To jest ta właśnie pierwsza wersja, którą możemy wykonywać wszędzie, w biurze, w pracy, cokolwiek robimy, czy Podróżujemy, pracujemy sobie jedną rączką, hop, szybkie ściski. Ja preferuję szybkie, dynamiczne na początku ściskanie, wolno odpuszczanie, czyli szybki, dynamiczny skurcz, wolno odpuszczamy, ale oczywiście można te kółka modyfikować poprzez zakup w sportowym sklepie tych kółek, to jest nie żaden problem, jest to naprawdę groszowa sprawa, a rezultaty naprawdę znakomite. I oczywiście poziom natężenia też dobieramy sami, więc tak jak powiedziałem, różnego rodzaju metody uścisku poprzez wolne utrzymywanie pulsacyjne. Możemy również robić metodę izometryczną, czyli mocne ściśnięcie i po prostu tak trzymamy jak najdłużej możemy. Też bardzo skuteczna. Cokolwiek byśmy nie robili, wszystkie te ćwiczenia ściskające robią naprawdę fajną, e, fajną robotę, mówiąc potocznie, i skuteczność ich jest niesamowita. Jeżeli nie mamy kółka, możemy sobie pracować samymi rękoma, możemy wciskać w ręku piłeczkę gumową, obojętnie. Efekt jest naprawdę mega. Drugą częścią, którą już nie możemy wszędzie za-, zabrać ze sobą, ale jeżeli jesteśmy w domu, trening z ketlem jest naprawdę bardzo fajną, skuteczną metodą. I pokażę Wam jedno z ćwiczeń, które możecie wprowadzić sobie. Ten ketl ma akurat tutaj osiem kilogramów, jest to jakiś już ciężar. I próbujemy, próbujemy wykonywać takie ćwiczenia. A mianowicie trzymamy ketl w ten sposób, mocno ściskamy go, narzucamy sobie do góry, do góry nogami, utrzymując w ten sposób, opuszczam go delikatnie, przyciągam, powracam, hop, opuszczam, tak? W tym momencie bardzo mocno pracuję przedramiona i siła ścisku tutaj jest kluczowa, dlatego że jeżeli nie utrzymam, to ketl mi opadnie, więc tutaj ręce i ścisk możemy wypracować naprawdę o pokaźnej sile, czyli hop, wychodzimy w górę, opuszczamy, przyciągamy, opuszczamy. W tym momencie te osiem kilogramów, mało tego, pracują również barki, mięśnie stabilizatory. Jeżeli takiego ćwiczenia nie jesteśmy w stanie jeszcze zrobić, możemy wykonywać formę wzdłuż tułowia i robimy tylko takie, przyciągamy sobie łokieć do, do żeber, wykonujemy tylko takie delikatne unoszenia w takiej płaszczyźnie. Utrzymujemy, zobaczcie, bardzo mocno pracuje tutaj przedramiona, widać to na załączonym obrazku. Zmieniamy. Tych powtórzeń nie musi być dużo. Pamiętamy o przyciskaniu łokcia do yy, boku tułowia, do bocznych żeber. Hop. I w ten sposób wykonujemy takie ruchy. Tak jak powiedziałem na początku, moi drodzy, preferuję, aby ten y, trening wykonywać tak, aby te ćwiczenia sprawiały nam problem. Wtedy szybciej y, osiągniemy zamierzony sukces. To taka sama sytuacja wygląda z taśmą. Ja bardzo preferuję sobie takie treningi z taśmą. Możemy to wykonać w ten sposób, że utrzymujemy jedną rękę hop i pracujemy sobie nadgarstkiem w płaszczyźnie, czyli chwytamy z, e, nachwytem i nachwytem wykonujemy taki ruch. Imitacja tego, jakbyśmy trzymali sztangę obiema rękoma również możemy tak wykonywać. Widzimy, jak świetnie pracują przedramiona i siła ścisku. Odwracamy, chwytamy pod chwytem, blokujemy łokcie tutaj w kolanach i wykonujemy takie tutaj zgięcia. Widzimy, tutaj pracuje taśma w tym momencie, hop. I bokiem mogę pokazać, bardzo fajnie pracuje e, siła tutaj zgięcia, czyli siła ścisku nadgarstku, przedramiona i pomocniczo oczywiście pracują bardzo mocno również bicepsy. No zobaczcie, muszą być napięte, więc e, można powiedzieć, że wiele korzyści wykonujemy, dlatego że mięśnia przedramion, ta siła dźwignia przechodzi również na mięsień dwugłowy ramienia. Oczywiście, moi drodzy, jeżeli mamy ten ruch, ten ruch, możemy również ruchy tutaj do boku, ale nam chodzi głównie o siłę ścisku, więc e, każdy ten ruch będzie, będzie e, bardzo mocno impulsywnie działał na właśnie siłę ścisku, bo musimy mocno ścisnąć, aby ten ruch tutaj wykonywać odpowiednio. To samo dzieje się, kiedy chwytamy z nachwytem. Wykonujemy takie ruchy. Staramy się, jak ten ruch, ten zakres ruchu był jak największy, czyli kostki powinny kierować się do sufitu w ten sposób. Hop. I też wykonujemy tyle tych ruchów, aż czujemy zmęczenie. Wtedy odpuszcz-, odpuszczamy, wykonujemy te ćwiczenia, wykonujemy do tak zwanej nieudolności próby, czyli wykonujemy, nie ma tutaj e, wskaźnika, że dziesięć dwanaście powtórzeń, robimy tyle, aż czujemy, że po prostu nie możemy więcej, odpuszczamy, rozluźniamy, przechodzimy dalej. dwadzieścia minut w ciągu dnia, trzy cztery razy w tygodniu, moi drodzy, i ścisk nasz naprawdę dużo bardziej ulegnie pozytywnej zmianie. Będziecie sami zaskoczeni, że chwytacie przedmioty, potraficie palcami mocno ścisnąć i zobaczycie, że ładnie rzeźbi Wam się tutaj całe przedramię wraz z siłą, mówię, nadgarstka i siły e, palców. Więc moi drodzy, e, tyle jeżeli chodzi o siłę ścisku. Pokazałem trzy na trzech tutaj przyborach, na ketlu, na taśmie i na kółku. E, Oczywiście te przyrządy służą jako pomocniczo, nie możemy odbierać tego, że musimy wykonywać to na tych przyrządach. Tak jak powiedziałem, siła sama ścisku, czyli ruszanie w ten sposób, albo nawet i uciskanie palców, poduszek palców powoduje nam polepszenie siły ścisku, ale musimy wykonywać to regularnie, a zobaczycie, że efekty będą zdumiewające. Pozdrawiam serdecznie, mam nadzieję, że film się podobał. Zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam serdecznie, kochani, Natural Fit Passion. Pa!